Szalony reporter i Arkadiusz Tańcula informują o zarobkach Gimpera, a ten zdecydowanie kontruje. Kanał należący do Mandzia oraz Ignacego został nagle całkowicie usunięty. Federacja Clout przekłada galę, a co za tym idzie, nie będzie bezpośredniej rywalizacji z Fejmem. Friz otrzymał zielone światło na realizację serii od Ministerstwa Finansów. Szalony reporter oraz Arkadiusz Tańcula poinformowali, ile podczas ostatniej gali zarobił Gimper. Przedwczoraj na kanale Szalony Tańcula po ponad 20 miesiącach przerwy pojawił się nowy podcast. Prowadzący omawiali obecnie najgłośniejsze sprawy w polskim internecie, a w temacie Federacji Fame poinformowali, ile za swoje starcie zarobił Gimper. Jego wypłata miała być uzależniona od ilości sprzedanych dostępów pay-per-view, których sprzedaż ostatecznie według wielu przekazów nie wyszła dobrze federacji, a wręcz według informacji z podcastu miała nie przekroczyć 300 tysięcy.
I Gimper jakoś strasznie zaczął narzekać na Fame. A wiesz może, czego on jest taki zły na Fame?
Kurde, dobra, powiem.
Wiesz czego może?
<laughs> Nie, trochę wiem, bo ogólnie gadałem z Gimperem ogólnie po gali i Gimper miał, no tak dogadał troszeczkę swoją umowę, że była uwarunkowana od sprzedaży pay-per-view całościowo i za każdy tam ileś miał mieć dostać bonus.
Taki sobie algorytm wypłaty zastosował. Rozjebał.
Okazało się, że no sprzedaż była poniżej pierwszych widełek jego, za które miał dostać w ogóle ten, a pierwsze widełki.
I dostał 150 tysięcy za walkę.
I w wyniku takich informacji doczekaliśmy się również reakcji Gimpera. Na twitterowy post Szalonego zawierający informację o 150 tysiącach złotych odpisał: debil nawet jak lika dostanie, to go nie zrozumie i przekręci. Federacja Clout przenosi termin swojej gali z powodu działań konkurencji. Pamiętajcie, prawie codziennie o 6 rano macie tutaj takie treści, jak zostawicie lajka oraz subskrypcję, potencjalnie zwiększycie szanse, że w kolejnych dniach wyskoczę również Wam na stronie głównej. Wczoraj na mediach społecznościowych Federacji Clout pojawiło się oficjalne oświadczenie. Podjęliśmy decyzję o przeniesieniu naszego wydarzenia zaplanowanego na 5 października 2024 roku w Tarnowie na późniejszy termin, o którym poinformujemy wkrótce. Przyczyną takiej decyzji ma być uczucie ponoszenia kosztów nieuczciwych praktyk konkurencji, manipulacji i propagandy, które uderzają w strefę prywatną naszych rodzin, a to nie jest warte żadnych pieniędzy. Taki ruch ze strony Federacji Clout wygląda po prostu w oczach odbiorców na podjętą decyzję o braku wejścia w bezpośrednią konkurencję z większym medialnie przeciwnikiem. Dwie gale dzień po dniu prawdopodobnie poskutkowałyby spadkami sprzedaży pay-per-view, a co za tym idzie pogorszeniem się sytuacji finansowej. Pojawia się więc jedno pytanie, na jaki termin Clout zdecyduje się przenieść swoje wydarzenie? Pierwszy weekend października to gala od Fejmu, natomiast czwarty to wydarzenie od Federacji Prime. Typowo więc spekulując, zostaje środek miesiąca lub listopad. Biorąc jednak pod uwagę, że Fame tworzy obecnie kolejną galę miesiąc po Stadionie Narodowym, to istnieje szansa, że ogłoszony termin w listopadzie ponownie mógłby zostać również wybrany przez konkurencyjną federację. Informacja o przełożeniu terminu gali dość mocno uaktywniła Natana Marconia.
Na 90% nie odbędzie się Clout w tym terminie i może w ogóle się nie odbyć. Drugie słowo. Na 99,999% nie odbędzie się 5 października.
No. Za to dostałem ogólnie pozew.
Skomentował to słowami: Pani Julita przekłada galę Clout MMA, a to nie tak, pani Julito, że kilka dni temu dostałem od was pozew za słowa na 99% gala nie odbędzie się w ustalonym terminie. Witam w grze oraz podał dalej rzut ekranu zawierający wspomniane przez niego pismo od Federacji Clout z komentarzem: O źle się zestarzało, a niedługo więcej niespodzianek dotyczących zmian u was, śledźcie KRS Clout. Zdecydowanie intensywny kalendarz ma obecnie Tazy, który ponownie wystąpi w ramach Federacji Fame. Wczoraj w ramach gali The Freak ogłoszone zostały dwa kolejne starcia, wspomnianego Tazego z Józefem Bratanem oraz Dondiego z Michałem Pasternakiem. Zawodników zobaczyliśmy dodatkowo w formie programu Face to Face. Ciekawa jest częstotliwość występów Tazego. 31 sierpnia wygrał turniej, 4 października Fame oraz 26 października istnieje spora szansa, że wystąpi na Prime, ponieważ to jego twarzą promowane jest kolejne wydarzenie. Kanał podcastowy Mandzia oraz Ignacego został usunięty z platformy. Wczoraj na kanale Najwięcej prowadzonym w formie podcastów pojawił się kolejny materiał, który m.in. poruszył tematykę ostatniego wycieku scenariuszu filmu Boxdela oraz trwającą aferę z nim związaną. Na chwilę obecną nie jesteśmy jednak w stanie zobaczyć tego podcastu na YouTubie, ponieważ po godzinie 21:15 wystąpiła dość dziwna sytuacja. W pewnym momencie kanał Najwięcej należący do Mandzia Ignacego po prostu zniknął i od tamtego czasu widnieje jako usunięty. Na Twitterze youtubera mogliśmy zobaczyć wpisy informujące, że kanał nie został usunięty przez właścicieli, nie miał wcześniej zgłoszeń oraz nie złamał regulaminów. Pojawiają się więc pytanie, jaka jest przyczyna usunięcia akurat tego kanału. Mandzio na swoim Instagramie opublikował relację z informacją: kanał nam usunęli, obrazkami przedstawiającymi czarnego jastrzębia oraz jutro info co dalej. Automatycznie pojawia się sporo spekulacji, niektórych teorii spiskowych oraz możliwości, dlaczego ten kanał akurat został teraz usunięty, szczególnie po takim podcaście, gdzie dość mocno poruszał temat Boxdela. No i tutaj właśnie ten czarny jastrząb też dodaje trochę, można powiedzieć, do wyobraźni. Jak to ostatecznie wygląda, zobaczymy, kiedy Mandzio się do tego odniesie i poinformuje, dlaczego ten kanał po pierwsze spadł, a po drugie, kiedy znowu pojawi się na YouTubie. A pozostając w temacie Boxdela, wygląda na to, że on również nie odpuszcza. Co prawda nie był on aktywny w ostatnich dniach w sieci, natomiast nie wygląda na to, że skończy się na opublikowanym ostatnio materiale. Michał na swoim Instagramie zmienił przedwczoraj opis, który do teraz jest w takiej samej formie, czyli w trakcie budowy kolejnego olbrzyma. Friz planuje kolejną serię, do której realizacji potrzebował zgody Ministerstwa Finansów. Kanał Friza od dłuższego czasu oparty jest głównie na materiałach realizowanych w formie serii i wychodzi na to, że przed nami kolejny nowy projekt. Na jego Instagramie pojawiła się informacja: dostałem pozytywną decyzję od Ministerstwa Finansów na zorganizowanie jednej serii. Musieliśmy wystąpić o taką interpretację, żeby wszystko było legit. Tajemnicza pozytywna interpretacja być może odnosi się do pomysłu, który zapowiadał jeszcze w lipcu. Wtedy na swoim Instagramie ogłosił nowy program Challenger, w którym uczestnicy rywalizują o nagrodę 250 tysięcy złotych, ale jednocześnie każdy z nich musi wejść z własną kwotą W wysokości 25 tysięcy, tworząc pulę nagród. Być może to tutaj z uwagi na wspomniane wpisowe Karol wystąpił o interpretację do Ministerstwa Finansów. Mokry Suchar poinformował, jaką ofertę otrzymał za streamowanie z Malty. Większość osób dobrze kojarzy już pojęcie streamerów udających się na Maltę. Ostatnio mieliśmy z tym do czynienia w przypadku Natana, który podczas swojej transmisji na Kiku realizował taką współpracę polegającą, nazwijmy to, na kręceniu automatami. W Polsce takie transmisje nie są legalne, dlatego streamerzy decydują się na współpracę, realizując je z innych miejsc na świecie. Mokry Suchar wypowiedział się, jaką otrzymał ofertę, a to może dać nam pogląd, jakie można tam w ogóle pieniądze zarobić.
Przez to, że nie jest to legalne w Polsce, to mi się nie chce emigrować za granicę na jakąś Maltę i robić typowo, kurwa, żeby to reklamować. Ja takie mam zdanie, no nie? Jakby, no i tyle, no. Jakbym
Szokens podkreślenie podarował 5 złotych. Pier... Okok.
za 100 miesięcznie mu się nie chce. Nie, więcej. Ja miałem ofertę na 170 tysięcy. No, pewnie można by dobić do 200 spokojnie. Plus jeszcze procent od obrotu, więc nie, mógłbym więcej miesięcznie z kasyna mieć. Ale po prostu jest to na pograniczu prawa, nawet jak jedziesz za granicę, więc ja nie chcę tego robić i tyle. Euro czy PLN? No złotych, złotych. I nie wziąłeś? No nie wziąłem.
Pamiętajcie, prawie codziennie po 6 rano na kanale macie takie treści. Jeśli wyświetli wam się miniatura w takim stylu, śmiało możecie klikać, materiał prawdopodobnie pochodzi ode mnie. Dzięki wielkie za oglądanie, miłego dnia, siema.